Prawdopodobnie poprzedni właściciel w Niemczech jeździł na biopaliwie. Jakbym miał tak szczerze powiedzieć, jakie są jego największe bolączki? Ręczne sterowanie skrzynią Vario. Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Na prośbę wielu oglądających dzisiaj chciałbym zaprezentować Fendta z serii osiemset. Tu mamy model osiemset osiemnaście z roku dwa tysiące jedenastego. Ten ciągnik ma przebieg około siedem tysięcy osiemset godzin i został przez nas sprowadzony z Niemiec od niemieckiego dealera Fendta. Jak widzicie, koła są już tu praktycznie zero. Opony Trelleborga w przodzie pięćset czterdzieści na sześćdziesiąt pięć R trzydzieści. Tył mamy Pirelli sześćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć R czterdzieści dwa i też nie ma co ukrywać, bieżnik jest praktycznie zero. Wymiana takich kompletu kół, no przy tych rozmiarach to już w grę wchodzą bardziej marki, e, może nie premium, ale już troszeczkę bardziej renomowane. Ciężko jest dostać jakieś opony tańsze i tu mówimy o komplecie no już powyżej czterdziestu tysięcy złotych. E, ten ciągniczek, tak wszystkie inne nasze były sprawdzone pod wieloma względami, e, technicznymi, a przede wszystkim pod względem prawnym. Co się okazało, iż zbyt dużo napraw nie mieliśmy w nim. Jedyną naprawą taką, bym powiedział, troszeczkę poważniejszą, a zarazem może nie jakąś super drogą, ale czasochłonną, to była naprawa układu paliwowego. Prawdopodobnie poprzedni właściciel w Niemczech jeździł na biopaliwie. Generalnie dla pompy, dla wtrysków nic złego się nie stało. Musieliśmy wymienić zawór na szynie Common Rail oraz czujnik na szynie. Jeden i drugi to jest rząd wielkości około dwóch tysięcy złotych. Ale tak naprawdę najwięcej czasu, może nie finansowo, ale czasu, zajęło nam przepłukanie, wyczyszczenie całego układu paliwowego. Od wyciągnięcia zbiorników <coughs> poprzez przepłukanie całego układu, wężyków, wyczyszczenie różnego rodzaju pompek, które są na przykład między zbiornikami, wyczyszczenie całego, tak mówiłem, układu paliwowego. To było największym jakby wyzwaniem czasochłonnym. Jak widzicie, jest on wypos-, wyposażony w cztery pary wyjść hydraulicznych, zaczep kulowy, to co wcześniej też wspominałem, bardzo częste i popularne mocowanie w Niemczech. W Polsce dopiero one zdobywa swoich zwolenników, szczególnie przy beczkach czy przy jakichś rozrzutnikach obornika i przy przyczepach typu tandem. Jest on wyposażony Również wyjście izobus, swobodny powrót oraz czujnik do L S. Ciągnik, powiem tak, Fendt, kolejny bardzo, bardzo udana model, udana seria cała z rodziny Fendta. Jakbym miał tak szczerze powiedzieć, jakie są jego największe bolączki, trudno mi jest powiedzieć. Nie ma jednoznacznych ym, odpowiedzi, że jakaś awaria to jest wada fabryczna, czy że systematycznie się pojawia. Sprzedaliśmy bardzo dużo tych modeli w firmie Korbanek, a mogę powiedzieć śmiało, nie stwierdziliśmy żadnych takich powtarzających się systematycznych awarii. Oczywiście były różne większe, mniejsze awarie. E, bardzo trwały silnik o pojemności troszeczkę powyżej sześciu litrów. W tym wypadku jest to moc maksymalna sto osiemdziesiąt pięć koni, nominalna sto siedemdziesiąt. E, skrzynia, tutaj mamy M L sto sześćdziesiąt, więc bardzo fajna skrzynia, też oparta na jednym hydromotorze i jednej pompie. Bardzo trwała, bo również stosowana w modelu osiemset dwadzieścia, to jest jego brat większy, mocniejszy, ale skrzynia wszystko to samo. Jak widzicie, tak jak i w poprzednim filmie, tak pokazywałem przy czterysetce ramę odlewaną, która jest zintegrowana jakby z podstawą przedniego tuza, tak i w tym wypadku jest też rama zintegrowana. Dodatkowo jest to, co wspominałem też wcześniej, przednia oś amortyzowana, praktycznie bliźniacza jak w czterysetce. Tutaj widzimy standardowo wyposażony przedni podnośnik, tu jest obciążnik osiemset siedemdziesiąt kilo, aczkolwiek znam wielu klientów, którzy na tym podnośniku wieszają czy to na dwieście, czy to na osiemset, w zależności od obciążenia, od obciążenia, jakie potrzebują, nie? Przedni podnośnik ma udźwig cztery tysiące sześćset, więc śmiało można to na dwieście, to na osiemset nawet wrzucić sobie obciążnik. Tylny podnośnik w tych modelach, no bo jeżeli mówimy o osiemset osiemnaście, no to osiemset dwadzieścia to jest bardzo bliźniaczy, tak jak mówiłem, i w te wszystkie parametry, jeśli chodzi o podnośnik, te ciągniki mają wspólne. W tym wypadku jest to około dziewięć, ponad dziewięć ton, dziewięć tysięcy trzysta. Jeśli chodzi o hydraulikę, no to z takim standardowym wydatkiem, bez żadnych opcji, to było sto dziesięć litrów. Czasami się mogą zdarzyć ciągniki, które mają wydatek około stu pięćdziesięciu czterech litrów.
Ten ciągnik oczywiście, e, tak jak i wszystkie poprzednie, e, jakoś staraliśmy się e, pewne drobne awarie jego naprawić, ale naprawdę jak kupowaliśmy go, nie było z nich zbyt dużo. Standardowo e, z takich drobiazgów, co pewnie się powtórzę i mówię już w każdym filmie, e, jakieś tam e, zaczepiania maski, lampki, żaróweczki, wymiana. Na pewno z takich rzeczy, bym powiedział, bardziej praktycznych, co, na co można od razu zwrócić uwagę, to była jakiś uszkodzony fotel, chyba bodajże czujnik, jak dobrze pamiętam, przy nim był wymieniany. Standardowo bardzo częstą, ale to trudno nazwać awarią, nazwać awarią, jest tak zwany przewód powietrza silnika, tak <laughs> przez niektórych nazywana harmonika, nie? To jest dosyć powszechne, że ta harmonika po prostu zaczyna w którymś momencie po jakimś czasie pękać, a uważam, że jest to dosyć ważne, żeby ona była szczelna, żeby no, dodatkowo nie zabrudzać filtra. Tutaj możecie zobaczyć sławetne sterowanie E H R-em w Fendtach, czyli tak zwany docisk tylnego podnośnika. Tą dźwignią przełączamy, czy podnośnik ma działać sterowany przez elektrohydrauliczne sterowanie, czyli tak zwany E H R, czy będzie sterował ręcznie, czyli dwustronnie, czyli niektórzy to mogą, można powiedzieć, tak zwany docisk. To jest to, co również taka sama dźwignia jest przy przednim tuzie i przy odpowiednim ustawieniu, przełączeniu, to z czego Fendt słynie, można podnieść na przednim i tylnym tuzie cały ciągnik do góry. Nieraz na niektórych targach pokazywaliśmy to rozwiązanie, że pod przedni podnośnik podkładaliśmy klocek, pod tylny też klocek i całego Fendta dźwigaliśmy do góry. Ktoś powie, do czego to? Przede wszystkim wielu, wielu klientów stosowało to do zmiany na przykład kół, do zdejmowania, ale również w niektórych ekstremalnych sytuacjach wielu klientów stosowało to do maszyn takich, które nie za bardzo chciały się zagłębiać, tak zwany chwilowy docisk maszyny w głąb, w głąb ziemi. To tak bym powiedział, jeśli chodzi o najważniejsze cechy tego ciągnika. Wejdziemy sobie do środka. O, widzimy kabina w nie najgorszym stanie. Tak jak mówiłem, ten ciągnik ma około siedem tysięcy osiemset godzin. dwa tysiące jedenasty rok. Tu widzimy joysticzek, cały podłokietnik, fotel w miarę w przyzwoitym stanie. Odpalimy sobie jak zawsze.
O, tak. Tak jak wspomniałem, siedem tysięcy osiemset dwadzieścia jeden godzin. Tu już mamy dobrze nam znany kolorowy terminal. Panel bardzo podobny jak był w czterysetce. Troszeczkę inny joystick, podłokietnik. I tutaj mamy osławiony w Fendtach T M S. E, może na temat T M S-u nie będę za dużo się dzisiaj wypowiadał, może to zostawię sobie na inne, na inne nagranie. A dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o jednej, może wygaszę, o innej rzeczy, na którą ja zwracam uwagę klientom, a nie do końca klienci to zrozumieli albo nawet stwierdzili, że może to nie jest tak bardzo istotne. Jest to tak zwane ręczne sterowanie skrzynią Vario. Ja postaram się to Wam pokazać, na czym to polega i dosłownie w dwóch słowach to Wam opisać. Tu mamy dwa miejsca, którym, którym jakby na, wciskamy taki tak zwany klucz nasadowy długi. Jest on zawsze oferowany razem z nowym ciągnikiem, w starych z reguły nikt tego już nie ma, ale umożliwia to sterowanie ciągnikiem w przypadku, kiedy na przykład elektronika joysticka uległa uszkodzeniu. I wtedy taki, taki, takim kluczem możemy swobodnie sobie sterować. Pierwsza tutaj wystająca, można tak to nazwać, śruba służy nam do sterowania prędkością dojazdu. Jeżeli przekręcamy ją w prawo, ciągnik zacznie się poruszać do przodu, jeżeli w lewo, ciągnik zacznie poruszać się do tyłu. Tamta niżej osadzona służy nam do wyboru e, przełożenia, czyli mam na myśli przełożenie polowe, szosowe i neutral. Również służy to, bym powiedział, do, do takich, e, jakby to fajnie określić, prac, kiedy, kiedy joystick lub jakieś sterowanie, tak jak wcześniej powiedziałem, uległo awarii, a na przykład brakuje nam na dokończenie czegoś, czy swobodnym zjazdem też do, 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 do serwisu, czy też do, do nas do domu. I tutaj przy tym, przy tym sterowaniu ręcznym nie ma aż tak dużo ograniczeń, jeśli chodzi o prędkość, czy o czas pracy, tak jak na przykład jest w przypadku holowania. Najważniejszą rzeczą, żebyśmy przed tą czynnością przydusili, ja pokażę, może będzie lepiej widać, przydusili ten przy-, przycisk rozłączania. I wówczas możemy na zakresie pierwszym, czyli zakresie pierwszym, może inaczej, przy zakresie szosowym możemy się poruszać sterując ręcznie nawet do trzydziestu kilometrów na godzinę do przodu, do tyłu dwadzieścia, tam chyba pięć, jak dobrze pamiętam. Natomiast przy zakresie polowym, przy ręcznym sterowaniu możemy sterować, możemy poruszać się z prędkością do piętnastu, a do tyłu do jedenastu. Jeśli chodzi o, o na przykład też czyn, tak zwaną holowanie, wielki to jest dylemat, wielu klientów rozważają, jak to zrobić. Nie będę szczegółowo omawiał całej procedury, ale również trzeba rozłączyć tym przyciskiem skrzynię z silnikiem i wówczas trzeba pamiętać o jednej fundamentalnej zasadzie. Do dziesięciu holujemy Fendta ze skrzynią Vario do dziesięciu kilometrów na godzinę i maksymalnie osiem kilometrów. Wiele osób to zapomina o tym i nieraz podczas holowania jeszcze bardziej Fendta są w stanie uszkodzić. Jeśli chodzi o T M S-a, tak jak wspomniałem troszeczkę wcześniej, opowiem trosz, może w innym odcinku się skupimy bardziej na T M S-ie, nie chcę teraz rozwijać jakby tego tematu, to sobie zostawimy na następny raz. Zapraszam teraz Was na zewnątrz jeszcze i za momencik spróbuję Wam to pokazać na tym modelu, jak odbywa się sterowanie ręczne. Tak jak w jednym z wcześniejszych filmików, w sumie w moim pierwszym, mówiłem, że to jest skrzynia od Fendta dużego, czyli od dziewięćsetki, ale zasada jest identyczna. Teraz sobie ją włączymy. O. I teraz skrzynia już pracuje nam. A ktoś zaraz. Proszę zobaczyć, tu jest specjalnie zaznaczono, żebyśmy widzieli, czy będą koła się kręciły, poruszały. A to jest nic innego, o którym Wam mówiłem, pokazywałem w ciągniku w środku. Tu akurat sobie nie mam oryginalnego klucza, który jest w Fendcie. Tutaj <laughs> sterujemy siedemnastką. I teraz proszę zobaczyć, ja sobie tu specjalnie zaznaczyłem na tej końcówce, jak będziemy kręcić. W tej chwili jest on w pozycji neutralnej. I teraz zacznę, specjalnie zrobię tak, że może będzie dobrze widzieć. Zaczynam powolutku, przesuwam klucz. Staram się to robić delikatnie na razie. I zobaczcie klucz, w jakim jest położeniu. Teraz, jeżeli będę go sobie cofał, Jak widzicie, koła się przestały kręcić, hipotetycznie koła, a teraz zaczynam kręcić w drugą stronę. Widzicie ułożenie klucza i na razie nie będę Wam pokazywał całego sterowania. Zresztą widać może tu w tym miejscu. To jest moje ręczne sterowanie skrzynią. Pozostawiam teraz troszeczkę Wam niedosyt. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jak tak, to zapraszam łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli chcecie coś wiedzieć więcej na temat maszyn używanych, czy tego ciągnika, którego, który prezentowałem dzisiaj Wam, klikajcie w link poniżej tego filmu. A teraz dla tych, którzy wytrwali do samego końca, mam propozycję. W komentarzach pod tym filmem, jak wpiszecie hashtag korbanek, w następnym filmie najciekawsze komentarze pojawią się w filmie. Zaprezentujemy osoby, które wstawiały najciekawsze, może najweselsze komentarze. Bardzo dziękuję za czas. Pozdrawiam, do zobaczenia.